Witajcie na moim kanale Nutrikompass. Dzisiaj chciałabym y, podzielić się z Wami e, przepisem na ciasto daktylowe. Nie wiem, czy słyszeliście o takim cieście. Jest naprawdę e, bardzo pożywne i naprawdę daje dużo energii, jest naprawdę bardzo pyszne. Na początku pokroimy e, daktyle, ale zanim to, to chciałabym Wam powiedzieć e, <clears throat> parę zdań na temat ogólnie cukru, tak? Daktyle mają sporo cukru. Do tego ciasta także dodamy trochę cukru. Nie za dużo, tak, bo dakty-, daktyle same w sobie naturalnie mają bardzo dużo cukru. Jak wiemy, cukier nie jest zdrowy. Jest, cukru jest bardzo dużo we wszystkim tak naprawdę, a, a, a przynajmniej w większości e, pożywienia, które zjadamy codziennie i naprawdę zjadamy codziennie bardzo dużo tego cukru. Ale jeśli ograniczymy spożycie go do minimum, to takie ciasto, jak na przykład właśnie takie daktylowe, jak najbardziej możemy zjeść, bo da nam dużo energii. A energia jest nam potrzebna do życia, do funkcjonowania, do codzie-, wykonywania codziennych obowiązków. Nasz mózg także potrzebuje cukru, żeby prawidłowo funkcjonować. Dlatego nie bójmy się takiego ciasta, mimo że daktyle są słodkie, ale w przepisie nie ma tego cukru za dużo, więc wszystko jest dla ludzi i pamiętajmy, że jak najbardziej możemy zjeść takie ciasto, e, z daktylami, bo ciasto, zwykłe ciasto to sam cukier tak naprawdę, a takie z daktylami dodatkowo wzbogaci, e, naszą dietę o minerały, witaminy, więc jak najbardziej róbmy takie ciasto. Mam nadzieję, że troszkę Was zachęciłam. E, więcej, e, ciekawostek powiem Wam później. To co, zabieramy się do krojenia. Kroimy. E, zalejemy je też wrzątkiem za chwilę, ale zanim to, e, pokrójmy je na takie mniejsze kawałeczki, żeby jednak szybciej zmiękły. Dzięki temu będzie nam łatwiej zmieszać je z ciastem. To kroimy. Nie kroi się ich za łatwo, bo są takie trochę oporne na krojenie, ale, e, że wystarczy, że dobrze nóż naostrzymy, to nie powinno być problemu. Po prostu uważajmy na palce wtedy. Kończymy już, na szczęście zostało bardzo mało. Ach, trochę to zajęło, ale daliśmy radę. No i palce całe, więc to <laughs> najważniejsze. Um, wkładamy je teraz wszystkie do miseczki z powrotem.
Ale będzie pyszny, sy-, sycący. Bardzo bogate ciasto będzie, bardzo e, energetyczne. Zalewamy teraz e, tą miseczkę wrzątkiem, żeby te daktyle zmiękły. I tak odstawiamy na powiedzmy dziesięć piętnaście minut. Może mnie troszkę tutaj, o tak, tak, żeby wszystkie się przykryły, tak? Dobrze, teraz e, kolejnym etapem e, robienia tego ciasta będzie e, utarcie masełka z cukrem. Więc to też teraz zrobimy. Dodajemy cukier i miksujemy na gładką masę. Już y, ładnie zmieszaliśmy masełko z cukrem na taką y, gładką masę. Teraz dodajemy jedno jajeczko i tyle co, żeby zmieszało się z tym masełkiem. Teraz dodajemy y, po troszku, teraz dodajemy po troszku e, mąkę z proszkiem do pieczenia. Dwie łyżeczki proszku do pieczenia i miksujemy. Do połączenia składników. Kolejną porcję mąki i znowu miksujemy. Dalej dodajemy kolejną porcję Więc już mamy y, z grubsza y, ciasto zmiksowane. Odstawiamy je teraz na bok, żeby zająć się kolejnym składnikiem, czyli laskami wanilii. Dobrze jest je najpierw porozgniatać troszkę. Są dość takie twarde i zbite, więc żeby te nasionka łatwo dało się potem wyciągnąć z tej laski, dobrze jest je najpierw tak pouciskać tutaj. Więc teraz rozcinamy, uwaga na palce, bo łatwo może się nóż wymsknąć. Więc kroimy, rozkrajamy tutaj wzdłuż laski, rozkrajamy i teraz te nasionka ze środka zbieramy nożem. Zbieramy je nożem, czyli staramy się, o, widzicie? O, ile mam na nożu e, e, tej czystej wanilii. Więc powolutku staramy się to robić, żeby się nie skaleczyć. Kładziemy sobie na bok czy na talerzyk i wyciskamy. Już mamy nasionka wyskrobane. Teraz wrzucamy je do, do ciasta. Ciasto teraz fajny taki kolorek nabierze. Zaraz. I dodajemy daktyle. One już są bardzo fajnie mięciutkie, więc, więc będzie nam o wiele łatwiej teraz je zmieszać z resztą ciasta. Ja mam do tego, ja użyję do tego trzepaczki, ale każdy bierze co tam mu wygodniej. I teraz wszystko ładnie ugniatamy razem tak naprawdę, bo to już tylko kwestia e, ugniecenia wszystkiego razem, zmieszania. Więc można jak najbardziej, to wszystko bardzo fajnie, e, wszystko bardzo fajnie nam e, się e, zmieszało. Piękny kolorek i ten zapach jest naprawdę obłędny, więc wow. Więc kto lubi daktyle, albo nawet kto jeszcze nie próbował, niech naprawdę spróbuje, bo zrobić takie ciasto, bo ten zapach e, jest naprawdę niesamowity. Jak już mamy rozmieszane ciasto, a wydaje mi się, że już mamy, pięknie nabrało kolorek daktyli i pięknie roz, rozmieszane także wanilia. Już jak mamy wszystko pięknie rozmieszane, Otrzepujemy trzepaczkę i przekładamy ciasto do blaszki. Ale zanim to, e, ustawiamy piekarnik na sto dziewięćdziesiąt stopni. Blaszka musi mieć średnicę mniej więcej dwudziestu pięciu centymetrów. Ja mam okrągłą. I przekładamy ciasto. I rozsmarowujemy pięknie. Naprawdę kolorek jest niesamowity. A smakuje jeszcze lepiej. Ciasto już mamy przełożone i możemy wkładać do pieczenia. Korzystając z okazji, że ciasto się piecze, em, chciałabym Wam powiedzieć parę, parę ciekawostek na temat daktyli, ale zanim to, ważna rzecz, jeśli chodzi o ciasto. Ciasto pieczemy sześćdziesiąt minut i, i w międzyczasie sprawdzamy patyczkiem, czy jest suche. Więc, e, pamiętajmy, nie przepieczmy ciasta, lepiej trzymajmy troszkę krócej, jakbyśmy mieli, e, je przepiec albo przypalić. Jeśli chodzi o te ciekawostki, em, daktyle mają przede wszystkim dużo cukrów prostych, więc to jest niesamowicie pożywna przekąska dla sportowców, ale także dla każdego z nas tak naprawdę, bo wielu z nas, y, robi codziennie maraton, tak? E, codzienne obowiązki, e, praca, dom, dzieci. Naprawdę to jest czasami niesamowity maraton, żeby to wszystko ogarnąć. Więc takie daktyle to niesamowita przekąska dla każdego i bardzo pożywna, gdyż mają dużo minerałów w sobie, witamin. Jeśli chodzi o witaminy, to na przykład mają witaminkę, witaminki z grupy B, więc bardzo dobrze działają na nasz układ nerwowy. A stresu myślę, że nikomu z nas nie brakuje w tych czasach. Dodatkowo to bomba błonnikowa, więc bardzo dobrze będą działały na nasz układ trawienny, będą przeciwdziałały zaparciom, będą poprawiały, e, pracę naszych jelit, więc jak najbardziej dla każdego, e, się nadają takie daktyle, kto ma problemy po prostu, e, z układem trawiennym. Do tego daktyle, co jest niesamowite, Mają taurynę, więc będą działały bardzo dobrze jako środek nasenny i antydepresant. Więc to jest też wielka ciekawostka. Daktyle mają bardzo dużo potasu, a potas jest niesamowicie ważny, jeśli chodzi o naszą gospodarkę wodno-elektrolitową. Jest także bardzo potrzebny przy spalaniu białek i węglowodanów. Daktyle łagodzą także objawy menopauzy. Daktyle jak najbardziej powinniśmy włączyć do naszej diety, bo myślę, że wielu z nas o nich zapomina i może takim ciastem właśnie zachęcę Was do tego, żeby, żeby zacząć po prostu wprowadzić je do swojej diety, właśnie do takiego, zrobić takie ciasto, nosić je ze sobą, jak mamy spadek energii, spadek cukru, to takie daktyle od czasu do czasu będą niesamowitą alternatywą dla takich innych przekąsek, które, które lubicie, które często jecie, a na pewno zdrowszą. Więc mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmiku przekonacie się bardziej do daktyli, bo myślę, że są naprawdę niedoceniane i, i nie, nie pamiętamy o nich w wyborze takich codziennych, zdrowych przekąsek. Bo wierzę, że każdy z nas ma, ma takie wybory. Nawet owoc, tak? To taka zdrowa przekąska. Owoce, banany są bardziej syte, ale to też w końcu owoc. Wiem, że bardzo popularne są teraz takie białkowe batony, więc jak najbardziej wszystko jest dla ludzi, dlatego warto włączyć takie daktyle do swojej diety, gdyż one też nam dadzą bardzo dużo energii, gdyż tak jak mówiłam, mają dużo cukrów prostych i błonnika, więc nie dość, że dadzą nam energię, to jeszcze nas nasycą na długo. I do tego mają witaminy i minerały, więc nasz organizm będzie e, odżywiony, tak? Bo on też potrzebuje, e, żeby potrzebuje witamin, minerałów, żeby prawidłowo funkcjonować. Więc dwa w jednym tak naprawdę. Dostaniemy dużo energii i odżywimy swój organizm. Więc pamiętajmy, żeby włączyć je do swojej diety i od czasu do czasu, oprócz na przykład e, suszonych moreli, czy owoców, orzechów, nasion, włączyć także daktyle, które też są naprawdę bardzo pożywne i mogą dać nam dużo dobrego.
Tym oto magicznym sposobem nasze ciasto już jest gotowe. To co? Spróbujemy, czy jest e, mięciutkie i puszyste. Widać, że jest. Jest bardzo miękkie. Teraz spróbujemy e, i ocenimy, czy czuć w ogóle te daktyle. Myślę, że czuć, bo jest ich naprawdę sporo. Delikatnie taką chrupkość też czuć mm, tych daktyli, więc wow, naprawdę jest niesamowity, jest przepiękny. Mm. Polecam każdemu, kto lubi wrzucić coś słodkiego na ząbek, ale mimo wszystko chcę, żeby ta przekąska była zdrowa, czy ten deser. Te ciasto jest dla każdego, kto nie ma za dużo czasu i chce wprowadzić coś nowego do swojej diety, do swoich deserów, a nie ma pomysłów, więc to jest coś idealnego właśnie na, na deser, na przekąskę nawet. I ten smak daktyli naprawdę jest niesamowity w tym cieście, więc polecam każdemu zrobienie takiego ciasta. Jest naprawdę pyszne i to jest niesamowity, niesamowity pomysł na przekąskę i deser. Więc zapraszam każdego do, do upieczenia takiego ciasta i proszę piszcie w komentarzach, czy udało się Wam to ciasto, a myślę, że się uda, bo jest naprawdę banalnie proste i nie może się nie udać. Pamiętajcie, że pieczemy aż do, aż patyczek będzie suchy, tak? Więc to nawet może być niecała godzina tak naprawdę, bo każdy piekarnik jest inny. Na pewno te czterdzieści pięć minut, możemy po trzydziestu pięciu minutach, jak już widzimy, że te ciasto już jest ładnie przypieczone z góry, możemy zmniejszyć tą temperaturę do stu siedemdziesięciu pięciu i czekać spokojnie przez te kolejne piętnaście minut, dwadzieścia, aż to ciasto w środku będzie suche. Więc zapraszam jeszcze raz do pieczenia takiego ciasta, do kupywania daktyli, doceniania ich, wprowadzenia ich do swojej kuchni. I proszę o komentarze i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi, jeszcze ciekawszymi filmikami, pomysłami na, na różne inne pyszności, więc zapraszam, bądźcie ze mną, czekajcie na kolejne filmiki o zdrowiu, o ćwiczeniach, a ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby nagrać takie filmiki, żeby naprawdę były bardzo ciekawe i przydatne dla Was. Do zobaczenia!